Panie pilocie, doleciliśmy już?
Wygląda na to, że tak.
A więc... Dobra, siema, ja jestem Shini Play, ktoś się nam tu dobija drzwi i przylecieliśmy tym oto pięknym Tupolewem do naszego miasta modernistycznego. Kajo, pokażemy.
Nie, przepraszam bardzo, to nie jest Tupolew. Układ silników sugeruje, że to nie jest Tupolew. To jest jakiś zachodni, raczej Airbusik A300.
Aha, rozumiem, dobra. W każdym razie idziemy pokazać miasto, które budujemy przez... Ile to już będzie? 2 tygodnie?
Na to wygląda.
Dobra, a więc lecimy najpierw na autostradę. To jest autostrada...
Przed którą stoi M1 Abrams?
Tak, to jest ogólnie autostrada budowana z funduszy unijnych. Połowę
Tak jest, ale zakładam, że nie A2, bo ona już stoi.
<laughs> Ale niestety miała być 2 razy dłuższa, tylko że trochę pieniędzy nam zabrakło, bo Kajo musiał buty kupić sobie skórzane.
No.
A więc zaczniemy od pierwszego domku.
A nie, wiesz co, nie, te buty to sorry, ale to jest jakieś tam zbugowane jest, bo patrz, ja sobie wchodzę, tutaj próbuję zdjąć i mnie wywala i mam jeszcze, patrz, drugą parę.
O kurczę.
Bonusową taką nagle.
No, tak nagle. Dobra, a więc pokażemy domek, który zbudował Kajo. Modernistyczny domek, oczywiście, bo to modernistyczne miasto. Nie mieszkają tu biedaki.
Tak. Nie, no proszę cię, to jest... Tylko to jest ten drugi domek budowany na siłę, żeby wypełnić przestrzeń.
Uwaga. No tak, ale jest w miarę okej. Teraz przejdziemy do drugiego domku, też budowanego przez Kaja.
A masz shadery?
Podejdzie... Nie mam shaderów, nie chcę się ich włączyć, bo strasznie laguje komputer, szczególnie jak nagrywam.
To jak to będzie wyglądać? Jezu.
Zobaczymy, tak? To najwyżej kolejny odcinek tak na shaderach.
Jezusie słodki prokuratorze.
I tutaj ogólnie wyłączę czat, czekajcie, bo to mnie wkurza. Z multiplayer settings, chat hidden. Dobra, i więc tak, tutaj jest łóżko małżeńskie. Nie możemy się położyć.
Nie no, to jest king size bed, wiesz, na bogato.
Okej, tutaj możemy sobie przejść. W ogóle duża przestrzeń, nie ma czegoś takiego jak drzwi w domku Kaja. Drzwi nie istnieją, bo po co? Lawa też.
Nie, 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 ja mam złe doświadczenia z drzwiami. Ja sobie o klamkę prawie kiedyś biodro złamałem.
<laughs> I w Minecrafcie woli się nie ryzykować.
Nawet w Minecrafcie. A tutaj już creeper.
A to już Creeper budował, to jest Creeper kompleks. I to jest samochód Creepera. Ciekawe, czy da się tu wejść. Nie da się. No, to jest pierwszy domek, który w ogóle powstał na tej mapce. Tutaj mamy jakiś stoliczek. Gustowny, nie powiem, można tańczyć. O.
No, dokładnie.
Ciastka można rzucać, o. Tu jest iście epickie przejście. Zamiast korytarza czy czegoś to zrobiliśmy skakanie po kamieniach. Parkour.
I ja wpadłem do wody i sobie buty rozmoczyłem, teraz mi się rozpadły.
Bo to konwersy.
Ja. Oj, ty nie obrażaj konwersów.
Dobra, tu jest jakiś parczek. Tam stoi brzydki pan z lagą, który nie chce nic mówić, mimo że jest na konfie. On tu... <laughs> To jest jakaś gimba to jest, ej, ratuj mnie, bo to jest gimba jakaś dzika, nieudomowiona.
Pewnie sobie, że... No tak, on swój.
Ratunku. Gimba mnie goni. Jeny, ratuj, Kajo, gimba mnie goni.
Nie, gimba się wcale nie goni.
A, nie goni, dobra. To idziemy teraz do centrum handlowego. Pokażemy nasze specjalne...
No, moje ja sam budowałem, W sklepach też miałem.
Sam budowałeś, ale ja budowałem parę sklepów.
No ale ja też kilka sklepów budowałem.
Więc oczywiście modernistyczna rzeźba musi być. A więc zaczniemy od pierwszego sklepu. Świat spodni, sklep kolekcjonerski. Spodnie, spodnie, spodnie.
Mój pomysł.
Tak, dokładnie. I gimba jakaś głupia. Moda chińska, wszystko po 5 zł. No, to już moje.
A to twój.
Co tam jeszcze? Sklep odzieżowy hipsterska moda. O, i tu jest najpiękniejszy sklepik, jaki ja ten. Delikatesy luksusowe stonka. Codziennie śliski cement. <laughs> To jest piękne.
No co, codziennie niskie ceny, codziennie śliski cement, ładnie się rymuje.
Dokładnie. Tu jest mój sklep, w którym ja sprzedaję ciastka, jakby się ktoś nie domyślił.
A przepraszam bardzo, pominąłeś link?
Niestety Kajo tu nie jest tutaj obsługiwany, bo był tu dziwny incydent. Co to ma być?
Ale czasami mnie wpuszczają.
Tak, czasami jak założę maskę. Tutaj Creeper biega z lagą jakąś wielką. Idziemy teraz do informacji.
To jest informacja dla ubogich.
Oczywiście nie odpowiadamy za żadne podpalenia, ani inne takie rzeczy.
No, posłuchaj, to jest informacja taka, wiesz, dla ubogich, tak? Wersja taka troszkę pór, jest makietka i niech się domyślają, co to jest.
Ale wiesz, nie odpowiadamy za podpalenia tutaj, wiesz. Ej, tu jest dirt. Tu jest dirt.
Ale można się... No tak, tu jest dirt, nie chciało mi się kafelkami wykładać i tak by zalało, tak?
Jak za PRL normalnie. Dobra, idziemy na...
Ej, tutaj pominąłeś sklep rzeźnicki, tak? No.
A, przepraszam, no tak. Sklep rzeźnicki usługi. Nabicie sąsiada na rzeźnicki hak 100 zł. Nabicie teściowej na rzeźnicki hak za darmo.
Certyfikat jury zastraszone siekierą.
<laughs> A więc idziemy teraz na górę.
I teraz na pięterko.
Na pięterko, tak, na piętrałę.
Ej, a w biurze podróży, bo tam też jest, to zerknij sobie na oferty, może ci...
Wiem, buty skórzane z importu, ekstra cena, promocja 1 w cenie 5. Cóż, sklep meblowy Ikejka. Tak trochę niezbyt długo. Lampka Czarnobyl świeci bez użycia prądu.
<laughs> O, i teraz tu mamy wspaniałe biuro podróży, w którym jest Creeper. Sprawdzę, jakie są wycieczki dostępne. Oferta pierwsza. Wczasy w Mołdawii, inclusive. Ospa, tyfus, polio, tężec i malaria w pakiecie.
Tężec i malaria w pakiecie.
A więc chyba zrezygnuję. A tutaj druga wycieczka. Wycieczka do Rasistanu. Klientom rasy czarnej odradzamy te...
Rasistanu.
No Rasistanu przeczytałem. Odradzamy te wczasy. Ta oferta jest uboga dosyć. Ja chyba jednak na żadne wczasy nie pojadę. Spadłem tutaj, okej. Nieważne. Idziemy dalej. Idziemy teraz do metra.
Tak jak banner i Cake'a zrobił.
Przejedziemy się metrem. Ej, przejedziemy się metrem. Chcecie?
No oczywiście.
Tu jest nasze wspaniałe metro.
Tylko patrz na kolor tam klocków, na jakich stawia.
Tu jest ten. Jest już w prawo nie pojedziemy, nie ma ten. Ja chcę dojechać do zielonej.
Dobra, posłuchaj, jak jest zielona, to musisz postawić na tym zielonym, tak, no.
Coś nie bangla, weź mnie pchnij.
Chyba.
Dzięki.
A to Eryk mechanizm robił, znaczy Creeper, sorry.
Ej, ktoś tu nie zasilił torów.
Używajmy Creeper.
Nie piszę, ej, Creeper, nie będę ci widział na czacie, bo wiesz, bo ja wyłączyłem sobie. Dobra, trudno, idę na pieszne.
Oj, niech się głupki cieszą, że jest w ogóle jakieś metro.
Dobra, no nie jeździ, trudno, jak pierwsze polskie metro. Nie jeździ, ale jest. A wiesz, Kajo, gdzie idziemy?
Stacja zielona. Niech zgadnę.
Idziemy.
Spelunka pod rozkładanym gibonem.
Tak, to jest nasza ukryty nasz bar. Tutaj można przyjść po ciężkim dniu pracy.
I znowu ktoś nie domknął drzwi.
I tutaj można zagrać sobie w rozbieranego bilarda i napić się drinków z palemką.
Znaczy nie no, po ciężkim. Nie no, wiesz, ale nie zawsze po ciężkim dniu pracy. Po mojej promocji na Padawana też było.
No dobra. A ogólnie tutaj jest jeszcze coś, czego ty chyba, Kajo, jeszcze nie widziałeś.
Widziałem, przejście jest pod hotelem Jezusa Chytrusa.
Tak. Cześć.
Siema.
I mogę was tutaj podglądać, wy sobie tutaj pijecie, a ja tak stalkluję na was.
Ochrona musi pan.
Chodź tu do mnie, chodź się tutaj ten kompasem, prawym przyciskiem myszy.
TPA.
Nie, nie, bo ja nie widzę tych komend, rozumiesz? Dobra. Kompasem, zobacz, tak jak ja. Prawy przycisk myszy i przechodzisz.
Dobra, to teraz szukamy kompasa.
Jest w narzędziach, tam gdzie siekierka.
T, O, M, no. I wszystko ładnie, pięknie.
No i teraz schodzimy w górę.
Patrz, jakie to inteligentne.
No. Ogólnie i teraz jesteśmy...
Widzisz, a przydałoby się, żebyśmy tutaj wyszli od strony stacji metra.
Dobra, trudno. Teraz jesteśmy pod hotelem wspaniałym, wielkim, prestiżowym.
Zielony.
Ja tu stanę na recepcji, Kajo, ty wynajmujesz pokój.
Dzień dobry, chciałbym na 212. Rozumiem, że jest taki.
Niestety mamy tylko 4 pokoje.
No to największy.
Dobrze, proszę za mną.
Jedziemy windą. A więc to jest nasz największy pokój, na który pana stać.
Aha. A skąd pan wie, co ja w portfelu mam?
Już go pan nie ma.
A. Dobra, a skąd pan wie, ile goldów w życiu zbierałem?
Ale pana nie stać. Pan nie ma skina, pan ma Steve'a. To pana nie stać.
Jakiego ja nie mam skina? To tobie coś zbagowało, tak? Ja mam skina.
O, i tu jest jeszcze wspaniały bar Creepera. A tu jest wejście, ja inteligentny chcę od góry wchodzić. Dlaczego wy tak stoicie dziwnie?
Jak się stoi.
A, laga miałem, dobra, Minecraft. Okej, wychodzę stąd. Stąd. Okej, i teraz zjeżdżamy wspaniale windą, albo robimy to co ja, kompasik. I wylatujemy na zewnątrz. Na ogródku.
No patrz, ja wybieram base jump.
Jestem w ogródku, teraz na dachu, co jest bardzo ambitnym pomysłem. Co by jeszcze można było pokazać? Tutaj chyba, bo na razie to jest 5% tego miasta, co pokazaliśmy, czyli całe miasto, które zbudowaliśmy na razie. No, są jeszcze takie zabytki, które zbudował Kajo, jak...
Hmm?
Uwaga, uwaga. Kościół pod wezwaniem świętego Judasza Iskarioty. Nie powiem, nie skomentuję tego. Tutaj jest jeszcze motor. Ja chcę do motoru. Ja będę leciał na motorze i się z wami...
A Harley David.
Tak, i będę się z wami żegnał na motorze. Brum, brum, Kajo, wskakuj na tył. Na oponę. Brum, brum.
A chwilę, chwilę, bo mnie też klawiaturę.
Brum, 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 brum.
Dobra. Znaczy, no nie siedzę raczej, no siedzę na widelcu tylnym, a nie oponie.
Ktoś mnie zabudował.
Owiewkę. Owiewkę robi.
Brum, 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 brum. Ej, co się dzieje? Ratujcie mnie. Gimba mnie zamurowała, ratujcie.
Uciekaj.
Gimba mnie muruje. Ratujcie, ja idę do metra się schować. Idę do schronu przeciwgimbowego. Tam mnie nie znajdzie.
O Jezu.
Schron przeciwgimbowy to jest najlepsza rzecz, jaka może być. Szybko do schronu. Jestem.
Najlepsze jest to, że ja wiem, gdzie on jest.
Ale Creeper nie wie. W razie czego wezmę jeszcze coś do swojej obrony. To musi być coś wielkiego. Wiem, co to będzie. Już jest po tobie. Umrzesz. Ostrzygę cię jak owce.
No, ta perspektywa mnie przeraża.
Hehehe. Dobra, chodź się teraz pożegnamy w najbardziej malowniczym miejscu naszej mapy.
Zobacz, to światło dorobili. Ej, ej, gdzie ty jesteś?
Poleciałem w górę, wziąłem kompas i strzeliłem w górę.
A.
To ambitne. Jestem na hotelu, na samej górze hotelu.
Jezusa Chytrusa?
Tak. A więc będę patrzył w tą stronę. Patrz. A, spadłem. Dobra, chodź Kajo, Kajo, chodź.
Felix Baumgartner.
A więc dobrze. Tym pięknym zachodem słońca, którego nie ma. I twarzą Kaja.
Nie, teraz jest południe.
Zawsze tu jest południe, nieważne. I twarzą Kaja. Żegnam się z wami.
Nie, to zawsze jest dzień.
A Kajo mi nie przerywa. Żegnam się z wami. Tym oto prostym słowem. Jesteś Bogiem. Cóż, nie umarłem, ale pomacham ci.
Zrobił magika.
Machu, machu, machu. Machu, machu, machu. Oj, wpadłeś na mnie. Czemu jesteś we mnie? Tłumacz się.
Weź naciśnij, nie, zostań w miejscu i naciśnij, <laughs> o jest.
Tu, tu, tu.
Nie, to teraz jak kolega ze szkoły.
Patrzę na krzaczek, to jest takie piękne.
A. Nie, ale mi się na to z shiftem porobiło.
Będę chodził z shiftem, zobacz jak pięknie.
Dalej nagrywa?
Tak, cały czas nagrywam. Dobra, teraz już nie będę was zanudzał. Tylko coś zrobię. A więc teraz creeper, coś zrobię. Powiedzmy, że...
Harlem Shake?
Nie. A więc koniec tego. Ktoś tu troluje.
Creeper coś pisał?
Tak.
A, Creeper spamuje.
Dobra, nieważne, Kajo, pożegnaj się ładnie, pomachaj. Pa, pa. My się z wami żegnamy, na razie.